Stowarzyszenie Spektrum zorganizowało w Raciborzu konferencję pod nazwą Niewidzialni – sytuacja osób z niepełnosprawnością po ukończeniu edukacji. Spotkanie poświęcono samodzielności dorosłych osób z niepełnosprawnościami.
Stowarzyszenie Spektrum to osoby, które spotkały się w grupie wsparcia dla rodziców dzieci ze spektrum autyzmu, działającej przy poradni psychologiczno-pedagogicznej w Raciborzu. Stowarzyszenie zorganizowało konferencję, podczas której poruszono ważny temat tworzenia miejsc aktywności dla dorosłych osób z niepełnosprawnościami.
Dzisiejsze sympozjum organizowane przez Stowarzyszenie Spektrum ma na celu przybliżenie uczestnikom, ale też i tym najbardziej zainteresowanym, czyli szczególnie rodzicom dzieci z niepełnosprawnościami, form opieki, form pomocy, które będą się pojawiać, które już są też na rynku. Często takich nie mamy w naszym powiecie. W momencie, gdy te dzieci kończą edukację, i tu szczególnie mówimy o zakładach aktywności zawodowej, jest to bardzo ważna forma opieki, pomocy, która funkcjonuje już w wielu powiatach. Myślę, że nadszedł czas, aby w Raciborzu też się nad tym pochylić i za to jestem niewątpliwie organizatorom wdzięcznym, bo my jako miasto jesteśmy gotowi, aby to wyzwanie podjąć.
Oferta terapeutyczna dla osób niepełnosprawnych kończących edukację w powiecie jest niewystarczająca. Fundacje i stowarzyszenia aktywnie działają przeciwko tej sytuacji.
Po zakończeniu edukacji właściwie często się mówi, że te osoby wpadają w taką dziurę systemową. No, oczywiście działają w Polsce placówki dzienne, warsztaty terapii, środowiskowe domy samopomocy, ale nie zawsze jest w nich miejsce dla tych absolwentów, osób niepełnosprawnych z autyzmem, z niepełnosprawnością intelektualną. No dlatego organizacje pozarządowe, tak jak tutaj Stowarzyszenie Spektrum czy inne z całej Polski, próbują tworzyć, wymieniać się informacjami, tworzyć rozwiązania, tworzyć też placówki, prowadzić je.
W Polsce ten system wsparcia dla osób z autyzmem, w ogóle dla osób niepełnosprawnych, jest taki, bym powiedziała, raczej słaby. Chociaż wydaje się, że w tych czasach łatwiej znaleźć pomoc właśnie dla dzieci, dla małych dzieci. Otwierają się prywatne przedszkola, tak? Już jest troszeczkę gorzej ze szkołami, bo jest mniejszy wybór. Natomiast jeżeli chodzi o osoby dorosłe, no to tu jest naprawdę źle. Brakuje takich miejsc, gdzie osoby dorosłe mogłyby kontynuować, nie wiem, nabyte wcześniej umiejętności, rozwijać swoje pasje, czy uczyć się jakiegoś zawodu. Takich miejsc jest bardzo niewiele w Polsce i jeżeli już są, no to trudno tam znaleźć miejsce.
Konferencja dedykowana była rodzicom i opiekunom osób z zaburzeniami rozwojowymi, a także samorządowcom oraz pracownikom sektora pomocy społecznej.
Stowarzyszenie Spektrum organizuje tego typu konferencje od wielu lat i No, za każdym razem otrzymuję zaproszenie, wobec czego jestem. Staram się też wspierać działalność tego razem ze Niezależnym Stowarzyszeniem Samorządowym w służbie mieszkańcom. Prowadzimy w tej chwili też zbiórkę nakrętek przy Nakrętkowym Sercu przy ulicy Nowej, właśnie z myślą o działalności Stowarzyszenia Spektrum. Chcemy wspierać działalność tego stowarzyszenia, bo też normalnie widzimy, z czym ludzie tworzący to stowarzyszenie na co dzień się zmagają, ale też jak pięknie jednoczą się wokół wspólnych celów i jak to pięknie realizują.
Na spotkaniu rozmawiano o samodzielności osób z niepełnosprawnością, głównie intelektualną, sprzężeniami lub spektrum autyzmu, a także o ich aktywności na rynku pracy oraz możliwościach mieszkaniowych.
Ale głównie chodzi nam też o dorosłość i o to, żeby osoby niepełnosprawne miały gdzie mieszkać. W tym momencie w ramach takiego procesu, który się nazywa dość groźnie deinstytucjonalizacja, powstają rozwiązania także w ramach strategii rządowych dotyczących ośrodków takich małych, przyjaznych, na przykład dla 12 osób, dla 20. To się nazywają centra opiekuńczo-mieszkalne, tworzone przez gminy i powiaty.
Fundacja Niebieski Szlak realizuje projekt budowy domu w Gdyni dla dorosłych osób z autyzmem. Władze tego miasta już wyznaczyły działkę przeznaczoną na tę budowę.
Nasze niepełnosprawne dorosłe dzieci też nie mają gdzie mieszkać tak naprawdę. Jeżeli nas zabraknie, jeżeli rodzice umrą, no to tutaj wygląda to kiepsko, ponieważ mogą takie osoby trafić, no nie wiem, do domów pomocy społecznej albo do szpitali psychiatrycznych, gdzie nie ma fachowej opieki, gdzie mogą być przywiązywane pasami do łóżek, tak, gdzie mogą być szprycowane lekami. W związku z tym no tutaj wydaje się, że to jest palący problem i że koniecznie trzeba zająć się dorosłymi osobami z niepełnosprawnościami.
Rehabilitacja i zajęcia w zakładzie aktywności zawodowej są bardzo ważne dla poprawy komfortu życia osób niepełnosprawnych i ich bliskich.
Przede wszystkim to są placówki dzienne typu środowiskowe domy samopomocy. W przypadku autyzmu są to typu D, taki profil. Warsztaty terapii zajęciowej, no to są jakby najbardziej dostępne w Polsce forma takiej terapii dziennej. Ale też różne organizacje pozarządowe, fundacje i stowarzyszenia realizują projekty, czyli to są jakieś trwające rok albo 3 lata projekty aktywizujące, już napisane pod kątem konkretnych osób.
Po ukończeniu podstawowej edukacji dorosłe osoby niepełnosprawne mają bardzo mało możliwości dalszego rozwoju. Powstanie odpowiednich miejsc tworzy dla nich nowe szanse.
Dom jest dobrym miejscem, ale jednak dorosłość wiąże się z wychodzeniem z tego domu, z aktywnością, z rehabilitacją, Z byciem w społeczeństwie. No i o to nam wszystkim chodzi.
Miejsca i warunki do radosnego i zrównoważonego rozwoju dla dorosłych osób z niepełnosprawnościami są bardzo potrzebne, o czym może też świadczyć doświadczenie stworzenia kilka lat temu zespołu osób niesłyszących w naszym mieście.
Swego czasu miałem, powiedzmy, możliwość współpracy z ośrodkiem dla osób niesłyszących i niedosłyszących, a zatem z osobami bardziej z niepełnosprawnościami, powiedzmy takimi sensorycznymi, z którymi wspólnie tworzyłem taki zespół Tumbao. Było to wiele lat temu, ale zespół Tumbao trwa do dzisiaj i wspólnie razem graliśmy na bębnach. Zespół osób właśnie niesłyszących, który potem łączyłem również z osobami słyszącymi. Stworzyliśmy piękny projekt muzyczny, który trwa do dzisiaj, z czego jestem niezmiernie dumny i czym się bardzo cieszę.
Konferencja to jedno z działań projektu Wychodzimy z czterech ścian, współfinansowanego ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe FIO na lata 2021-2030.